Witam bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Pokarowski. Widzimy się w części drugiej poświęconej technologii owoców. Dzisiaj powiemy sobie tak, jak słyszałeś w części pierwszej, trochę na temat przetworów z owoców, asortymentu potraw związanych z owocami oraz wspomnimy sobie o obróbce, jak przeprowadzamy w przypadku owoców oraz najważniejsze zasady plus ciekawostki związane z owocami. Zaczynamy. Co do przetworów z owoców, musimy powiedzieć sobie kilka słów na temat metod utrwalania i konserwowania tych owoców, czyli przedłużania ich trwałości, przydatności do spożycia. Możemy to robić po pierwsze za pomocą zamrażania, o którym szeroko mówiłem w przypadku między innymi racjonalnego wykorzystania surowców. Odsyłam oczywiście do tego materiału. Możemy robić to za pomocą suszenia. Suszenie jest to konkretnie usunięcie zawartości wody w owocach do dziesięciu, od, do, od dziesięciu do dwudziestu procent. To jest taki przedział, w którym będziemy uwzględniać proces suszenia. Kolejna rzecz, myślę, że, do, że dosyć popularna i ta, która będzie się Wam kojarzyła, to utrwalanie cukrem. Czyli będziemy za pomocą wysokiego stężenia cukru, bo ponad sześćdziesiąt procent, około sześćdziesiąt i ponad sześćdziesiąt procent, taka będzie ilość cukru i w ten sposób będą powstawać dżemy czy marmolady. Także takie przetwory z owoców. Proces utrwalania cukrem pozwala na to, że e, mamy dłuższą możliwość korzystania właśnie ze smaku owoców. Kolejna rzecz to utrwalanie za pomocą konserwowania kwas, kwasem siarkowym cztery. I tutaj mamy od zero, zero i pół do zero i dwa procent. To jest taka ilość, jeśli chodzi o kwas siarkowy, który musimy dodać, żeby odpowiednio zakonserwować te owoce. No i ostatnia rzecz to tak zwane utrwalanie termiczne i to będą wszelkiego rodzaju syropy czy kompoty, na przykład powidła również będą przetwarzane za pomocą utrwalania termicznego, za pomocą gotowania. Co do konkretnych przykładów, jeśli chodzi o przetwory z owoców, to mamy ich bardzo dużo. Powiem natomiast kilka słów na temat tych najbardziej popularnych. Będą to tak zwane pulpy owocowe, soki owocowe, przeciery owocowe, kompoty, marmolady, dżemy, powidła, konfitury, galaretki, owoce w syropie, owoce suszone czy kandyzowane. Także tutaj asortyment jest naprawdę bardzo duży. Co do takich zasad związanych z owocami, to powinniśmy pamiętać, że takim klasycznym przykładem, jeśli chodzi o krojenie owoców, no to jest krojenie, tak naprawdę jedynym wskazaniem jest krojenie w cząstki, jeśli chodzi o owoce cytrusowe, podobnie jak mówiliśmy o warzywach, tam takim przykładem podobnym był pomidor i tam też najczęściej będziemy kroili go właśnie w cząstki. Kolejna rzecz jest taka, że jeśli przygotowujemy owoce na surówki i sałatki, to wiadomo, że będą to owoce surowe i powinniśmy to robić jak najszybciej, w sensie takim, że jak mamy surowy owoc, to zaraz dodać go do sałatki, żeby ona była, do sałatki czy surówki, zaraz żeby ona była gotowa do podania, bądź ewentualnie przechować ją chwilę w lodówce po to, żeby te smaki, jak to się mówi, dosyć hasłowo, przysłowiowo się przegryzły w tej lodówce. Kolejna rzecz jest taka, że jeśli mamy te owoce przygotowane, to powinniśmy je skropić czymś kwaśnym, czyli będzie to sok z cytryny, kwasek cytrynowy, możemy dodać na przykład też śmietanę. To wtedy nadajemy bardzo ciekawy, taki słodko-kwaśnawy smak naszym surówkom czy sałatkom. Kolejna rzecz to jeśli mamy obrane owoce i będziemy je poddawali gotowaniu, to powinniśmy je przechowywać w lekko zakwaszonej wodzie, czyli możemy do-, dodać coś kwaśnego, to co mówiłem wcześniej, do tej wody, ale też żeby nie przesadzić, żeby nie miało to zbyt negatywnego wpływu na smak. Co do takich charakterystycznych potraw, jeśli chodzi o owoce, no to tutaj myślę, że mogę wymienić kilka. Natomiast bardzo popularny będzie na przykład kisiel, galaretka czy zupy owocowe. Jeśli chodzi o kisiel, to tu będziemy wykorzystywać owoce jagodowe, ziarnkowe i pestkowe. Będziemy wykorzystywać, dodawać też sok owocowy, cukier i mąkę ziemniaczaną. I odpowiednio gotując, przygotowywa-, przygotowując ten wywar z tego soku oraz zawiesinę z mąki ziemniaczanej w odpowiednich proporcjach, utrzyma-, otrzymamy wówczas kisiel. Kolejna rzecz to będzie galaretka. Galaretka, czyli tutaj mamy owoce, które zalewamy wrzącą wodą, gotujemy je delikatnie i powoli. Następnie doduje-, dodajemy cukier i żelatynę, która sprawi, że będziemy mieli charakterystyczną strukturę, jeśli chodzi o galaretkę. No i bardzo interesująca, myślę, rzecz, czyli zupy owocowe. Zupa może być na przykład bardzo dobra, przygotowana z wiśni, z śliwek czy z jagód, nawet z jabłek. I polega to na tym, że również owoce będziemy zalewać wrzącą wodą, powoli gotować. Przecedzamy ten wywar, czyli rozgotowane owoce, których używaliśmy akurat do przygotowania zupy. Dodajemy przyprawy, na przykład goździki, oraz zagęszczamy za pomocą mąki ziemniaczanej czy śmietanki. Wówczas otrzymujemy fajną, zagęszczoną zupę. Jeśli nie zagęścimy, no to tak naprawdę wyjdzie nam trochę taki kompot, bo wtedy po prostu ugotujemy, doprowadzimy do rozgotowania te owoce, dodamy cukier, nie będzie tej, tej zawiesiny, można powiedzieć, środka, który zagęści tą zupę, no i wtedy nie będziemy mieli takiego efektu, nie otrzymamy zupy. Bardzo fajną rzeczą jest przygotowanie na przykład grzanek czy groszka ptysiowego jako dodatek do do takich zup, ponieważ bardzo fajnie się to komponuje. Inną ciekawą rzeczą będą na przykład suflety i są to przetarte owoce, które, do których dodajemy żółtko i cukier oraz pianę z białek i następnie zapiekamy. Wtedy powstają nam suflety. Inne takie potrawy bardzo popularne, jeśli chodzi o, o owoce, no to będą sorbety, czyli taki bardziej zdrowy, mniej kaloryczny zastępnik dla lodów. Będą to musy owocowe, na przykład wszelkiego rodzaju, czy owoce pieczone. Myślę, że takim bardzo popularnym przysmakiem jest pieczone jabłko, na przykład z dodatkiem cynamonu, które bardzo fajnie smakuje. No i ogólnie możemy owoce też wykorzystywać do przygotowywania różnego rodzaju ciast. Więc tutaj asortyment jest i wybór jest naprawdę bardzo, bardzo szeroki. Zachęcam do tego, żeby wypróbowywać różnego rodzaju przetworów, potraw związanych z owocami, no i gdzieś praktykować i starać się przygotowywać różne potrawy. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami, że korzystasz ze szkoleń Kar-Group. Już teraz zapraszam Cię na kolejne materiały, kolejne odcinki, gdzie będziemy sobie brnąć dalej, będziemy sobie omawiać kolejne grupy produktów, między innymi powiemy sobie trochę na temat mleka i jego przetworów, trochę o grzybach, trochę o jajach, o mięsie i będziemy stopniowo tą wiedzę systematyzować. Bardzo Ci dziękuję za uwagę, no i widzimy się w kolejnych materiałach, tak jak powiedziałem. Pozdrawiam.